Cześć! Na moim kanale znajdziecie porady i triki dotyczące programu Corel Draw. W tym materiale zaprezentuję Wam, jak wykonać wydruk seryjny w programie Corel, posługując się wyłącznie plikiem txt utworzonym w najzwyklejszym notatniku. Wydruk seryjny jest pomocny, gdy chcemy na przykład zrobić szereg wizytówek, dyplomów, kart identyfikacyjnych, które w zasadzie mają ten sam szablon, ale różnią się jakimiś poszczególnymi danymi typu właśnie nazwiska, numery. I nie chcemy na każdej stronie projektu wklejać tego ręcznie, bo to po prostu strata czasu. Potrzebny nam jest plik txt. Ja wygenerowałam nazwiska losowo z jakiegoś programu, więc nie są to niczyje dane. Plik prezentuje się w taki sposób. Format txt, nagłówek, tu możemy wstawić dowolne słowo oraz nieoddzielone żadnymi dodatkowymi znakami, ukośnikami, przecinkami dane, które osadzą nam się w miejscu, gdzie ustawimy znacznik i wygeneruje nam się odpowiednia ilość tych dyplomów. Plik txt należy zapisać koniecznie w kodowaniu ANSI. Jeżeli o tym zapomnimy, to polskie znaki, wszystkie ogonki zamienią się w jakieś krzaczki. No tego nie chcemy, więc dowolny tytuł pliku, dowolny nagłówek, który identyfikuje nam tą kolumnę i nazwiska osób. Ja już plik mam zapisany, więc nic tutaj z nim nie będę robić. Przechodzę do Corela i wybieram opcję z rolety plik, wydruk seryjny. Utwórz, załaduj. W tym momencie pojawia nam się okno, z poziomu którego możemy importować plik. Jeżeli go nie widzimy we wskazanym folderze, to trzeba pamiętać, żeby zmienić wyświetlenie plików na txt. I mamy go tutaj. Od razu pokazuje nam się podgląd ponumerowany. Mamy 15 pól zawierających nagłówek lista i pod nim te osoby, które chcemy tutaj <laughs> do tych dyplomów wstawić. Wybieram opcję zakończ i w kolejnym okienku, które nam się automatycznie pokazało, mamy listę pól wydruku seryjnego, no w tym momencie całe jedno. Wstawiamy więc wybrane pola i pozycjonujemy je na arkuszu tak, żeby dobrze się prezentowało. Najlepiej byłoby je wyśrodkować. Ja używam skrótu P, wyśrodkuj do karty, troszeczkę je podniosę. I to, co jeszcze możemy zrobić. Domyślnie to jest Arial. Fajnie by było przenieść styl kroju pisma z reszty projektu na tą naszą listę. Ja przeciągnęłam prawym przyciskiem myszy słowo dla na słowo lista i skopiuję wszystkie właściwości. Czyli skopiowała nam się czcionka, rozmiar. Jedyne, co zmienię, to ustawienie do środka, żeby te wszystkie imiona i nazwiska układały nam się w osi dyplomu, a nie od lewej.
Możemy też zmienić rozmiar, jeśli chcemy. To już jest kwestia estetyki i potrzeb. I mamy dwa pola do wyboru. Albo wykonujemy wydruk seryjny, co przeniesie nas od razu do drukarki, albo scalamy do nowego dokumentu. Ja wybiorę tę pierwszą opcję. I w zasadzie po sekundzie mamy nowy plik o nazwie print mege, który zawiera dokładnie 15 stron. Każde z nich utworzone na podstawie nazwiska z listy. Klawiszem Page Down przejdziemy się teraz po tych stronach i widzimy, że wszystkie nazwiska się zmieściły, są wyśrodkowane i taki projekt możemy wydrukować. A co jeżeli chcemy, żeby tych pól było więcej? Aby utworzyć wydruk seryjny, który zawiera więcej niż jedno pole, plik tekstowy, na podstawie którego to zrobimy, musi być zmodyfikowany o niektóre dane. Ja teraz pokażę Wam ten stary plik na jedno pole. Tak powinien wyglądać plik, który będzie pokazywał nam więcej pól. Jakie są różnice? Po pierwsze, ilość pól jest tutaj określona liczbą, czyli tutaj mam wpisaną liczbę 2. Następnie ukośniki wszędzie, na początku, na końcu i w środku 2. Na początku i na końcu po jednym. Czyli znowuż, tu gdzie było słowo lista, tu dowolnie słowo dane, oddzielone dwoma ukośnikami od miejsca, co określa nam kolumny. I tak samo nazwiska i miejsca, wszystko oddzielone ukośnikami. Jak wspomniałam, spacje nie są potrzebne, one są tylko dla jakiejś mojej estetyki, żeby wyraźnie widzieć, gdzie co się znalazło. I przypominam, plik zapisujemy w kodowaniu ANSI. Importuję wydruk seryjny. Znowu w formacie TXT. Właściwy plik trzeba będzie wybrać. I program już rozpoznał dzięki tym nagłówkom, że kolumny mamy dwie. Jedna nazywa się dane, druga miejsce. Tak samo są ponumerowane. I wybieram opcję zakończ. Teraz mam już do wyboru dwa pola wydruku seryjnego. Wstawiam je i trzeba je będzie ostylować. Czyli skopiujemy sobie właściwości liter Wyśrodkujemy tekst, żeby ładnie wyglądał i ułożymy wszystko centralnie na arkuszu. Wydruk seryjny można, tak jak wspomniałam, modyfikować, jeśli chodzi o wielkość, krój pisma, kolor. Tutaj możemy zmienić sobie te kolory chociażby na próbę po prostu, że się da, że to działa. I do dzieła. Scalamy do nowego dokumentu. I znowu widzimy, że na podstawie pliku tekstowego utworzyło nam się 15 stron projektu. Każdy zawiera już nie tylko imię i nazwisko, ale też przypisane do niego pole z nazwą miejsca, które ta osoba by zajęła. To wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego filmu albo potrzebujecie materiału o innych funkcjach Corela, zostawcie po prostu komentarz. Pozdrawiam.